Witam was, to ja febon dwa, jestem tutaj z moim y, kolegą y, szybko, no gamer, tak.
Gamer.
Te, tak go kiedyś nazywałem, zapomniałem już. E, mamy tutaj nowy świat. Znowu. Szczerze mówiąc. <clears throat> E, na tym świecie spróbujemy dłużej grać i ten. I, i żeby nie było więcej takich problemów już z tym światem. E, idź tam po drewno. W, szczerze mówiąc, ten, e, mamy jakiś szczęśliwy świat tutaj, bo widzę, że mamy dużo świn. A, właśnie za dużo laga nie widzę, żebym miał, ale tak z, dla pewności zmienię jeszcze na przyszłość już. Bo zawsze potem mi się pojawia lag. No. Mm. Nie widzę, nie wiem właśnie, ale też nie widzę tutaj nigdzie węgla, więc mam trochę pecha.
A gdzie będziemy mieszkać? Ile drewna masz?
dwadzieścia desek.
Ja cię. Aha, desek, dobra. A ja trzydzieści sześć.
Odsuń się. Dobra, masz, o, jabłuszko. Mhm.
Jabłuszko.
Jabłusecko. Gdzie masz workbencha? A tu, dobra.
Y, tam. Gdzieś, gdzieś tam.
Ja musiałem coś włączyć.
Masz yy, wooden pickaxe?
Nie, a ty?
Nie, to ja zrobię.
Okej. Okay. Widzę sugarcane też masz chyba, co nie?
No, dwadzieścia dwa aż.
Mhm.
A co z jedzeniem?
A... Nie wiem, tutaj chyba... Nie wiem, czy tutaj jest... Wiem, że na pewno nie ma potworów, ale wiem, że też jedzenie schodziło. Tak jak na, na tamtym.
Właśnie.
O. Dobra.
Pół.
Ile masz drewna teraz?
Co?
Ile masz teraz drewna?
E, trzynaście.
Okej.
A ty?
Chwilę. Mam tych. Mam pięć tych drewniczych.
Dobra.
No dobra. Ja zaraz ci powiem. Mam sześćdziesiąt cztery i trzydzieści cztery tych desek. Po-, posadzę tutaj z powrotem drzewo gdzie niegdzie. I co, ma-, masz kamień?
No, kopię jeszcze.
Ile masz?
Yy, siedem. <laughs>
Okej.
Super, nie?
No. Ej, zauważyłeś to, jak tam, jak między dwoma biomami teraz tak się trawa lekko zmienia?
No, tak. Wiem.
Jakby o-, odcienie, że nie zmienia się od razu z całkiem jasnego na całkiem ciemne, tylko tak.
No. To było w jeden kropka dziewięć, nie?
Nie wiem. Nie pamiętam. Gdzie ty wykopałeś tą dziurę?
A gdzieś.
Tutaj takie święte drzewko stawiam. Tutaj bli-, blisko workbencha jest takie święte drzewko, nie, nie koko.
Wow. To ja je skasuję, spoko.
Nie, to jest pamiątka, że jak tutaj kiedyś wrócimy, to żebyśmy wiedzieli.
Okej.
No, gdzie jest ta twoja dziura?
Daleko za lasami.
Daleko, daleko. O, chwila, tutaj nie. <laughs>
Uuu.
Daleko, daleko, dokładnie obok ciebie. O nie, dzień już się chowa dalej, gdzie jest ta dziura?
Daleko za lasami.
A, tutaj widzę już, dobra. Może...
Brawo, szybki jesteś.
Kurde, zapomniałem workbencha.
Dam ci trochę. Co? Nie, tutaj mam workbencha.
Zapomniałem. Ja wezmę tamten. Nie lubię marnować.
Ja tutaj mam workbencha.
Oj. Nie będę go tam zostawiać samego na pastwę losu.
Nie gadaj. Poczekaj, co ja miałam zrobić?
E, kamień.
Yy, tak, ty.
Piecyk.
Yy, nie piecyk.
Sto, stone tools.
O, już wiem, co miałam zrobić.
Masz pochodnie?
Yy, tak, mam, mam.
Okej.
I to dużo, trzydzieści dwa i jeszcze ile? Yy, dwadzieścia jeden kol.
Okay. Nie rzucaj mi tutaj nic.
Dobra.
Jaskinia?
Um, no.
Szczęście.
Wiem.
Z zabuduj tutaj może jakieś drzwi.
To może zabuduj jak chcesz.
Teraz będzie faza kopania. I, i daj trochę kamienia.
Już, sekunda.
Ja w drugą stronę może się u, u, udam.
Już, już daję ci. E, e, wszystko, co mam praktycznie.
I daj też sobie ten torches lub węgla.
Tylko żarcia nie mam.
Ja mam jabłuszko. Zjem jedno.
Ale nie, nie, nie jedz.
Zjem jedno, tobie dam drugie.
Ale to nic nie daje.
Daję.
Tak? Ile?
Dwa te.
O.
Mam dużo saplings jeszcze.
To dobrze. Się cieszę.
Szczęśliwy kwiatek.
A ja zgubiłem.
Malutko.
Nie, nie zgubiłem, dobra.
Ja się muszę z tym workbench zabrać. Ej, może stworzymy jakąś skrzynkę lub coś, bo...
To, to stwórz.
Dobra.
Jak chcesz.
Ja teraz dam brightness na maksa. Żebyście widzieli, co tutaj się dzieje.
Ja, ty gdzie poszłaś?
O, szukać mięsa? Ty możesz kopać, jak chcesz.
O. Nie też kop, nie potrzebujemy mięsa na razie. Wow, ale fa... Chwila, ja chyba tam widziałem iron, bo mi się przeoczyło.
Ja mam dziewięć iron, jak potrzebujesz, to mów.
Okej. To zbierz może wodę po drodze, albo tą przetop potem.
Okay.
Oj.
Dasz mi dziewięć cobblestone, jak przyjdę?
Chwila, bo ja tutaj to kopię niżej i niziutko. Dobra, chwilę, już tam do ciebie idę.
Nie, ja do ciebie idę już. <laughs>
Ja do ciebie też.
Za późno. Ups, ups. Kurczę. Dzięki. Kurczę, bym wpadł do dziury.
Do tej mojej?
No jak? Ja ci, co to tutaj?
No trochę pokopałem. <laughs> Żartuję, ja, ja jej nie wykopałem, było to.
U, iron, y, ten iron, coal masz.
Wiem, bardzo dużo kopałem.
I tutaj coal masz. Ile masz tego e, żarcia?
Ej, prawie pełno, straciłem tylko jedno to mięsko.
O, gdzieś tam widzę wodę i światełko.
Stój, stój, stój.
Czyli to, tam pewnie lawa będzie. O, niam, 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 niam.
To masz. Na razie.
Okay. Masz, masz trochę iron coś? Albo...
No, będę zaraz przetapiać.
Okej, to chwilę dam ci węgla więcej może.
Węgla? Ja mam węgiel.
Ile masz? Okej. To spoko. A ile masz? Tak przy okazji.
Nie wiem. Wszystko wsadziłem do pieca.
Mhm.
Pięć, osiem, dziewięć,
Okej. Czyli miałeś dziesięć.
yy, jedenaście.
Dobra, super.
Ja zrobię farmę?
Jak chcesz. Chodź, ale tutaj na dole u mnie zrób. Tutaj chyba będzie fajnie, bo, bo będzie bliżej tego szybko.
Tak.
Ale ty pozabijałeś wszystkie świnie?
<laughs> Tak.
Głupio zrobiłeś, bardzo głupio.
Dlaczego?
Bo się nie respawnują. W tej wersji świnie się nie respawnują.
Ja wiedziałem.
Do... Dobra, ale to pewnie w przyszłości jeszcze kilka znajdziemy. Albo będziemy musieli żyć na chlebie.
<laughs>
Ała, i na samą myśl już żołądek mi boli.
I idę po wodę.
Dzień dobry.
Blisko do wody mamy.
Ej, wiesz co, Iron, co się przetapia? Mo- mogę wziąć? Bo ja chcę sobie zrobić ten
No dobra, dobra.
pickaxe. Ode... A nie. On. Tam masz, tam masz seeds.
Oj.
Kwiatuszek tam będziesz. Co? Ej, czemu tam? Dobra, nie ma. Dasz iron?
A ile?
Trzy. Po co ci? Ma, do świniek tak. Dzięki. Dobra.
Zawsze zapominam, że to, to jest tutaj bliżej.
A co z kaktusów jest? To zapomniałam.
Co?
Z kaktusów.
Yy, ten... Um, z kaktusów jest kaktus i
<laughs>
te, te, też jak masz słaby komputer, to może być lag, yy, ale także yy, z kaktusów jest yy, szybko farba czy jakoś tak.
No tak, ale co z tej farmy? No, co możesz zrobić z kaktusów oprócz daja?
Mm, farmę.
Dobra, super. Albo pułapkę na mobu.
O, na przykład. Tutaj chyba coś było. Iron, I see.
To ja idę do stronę.
Dobra, ale wiesz co, ja już kończę to nagrywanie. Nie wiem, krótko, ale...